Shalom bracia i siostry i witam was, moi drodzy, w 2022 roku. Tak naprawdę pierwszy raz nagrywamy w tym roku. Było krótkie takie na nowy rok, takie życzeniowe, a więc dziś już powracamy do tej niedzielnej Ewangelii, do Słowa Bożego, które Bóg do nas kieruje. 9 styczeń, niedziela i piękne święto, moi drodzy, Chrzest Pański. A więc taki czas na przypomnienie swojego chrztu. Zapraszam was do Słowa Bożego i na kawkę w tym 22 roku. Pa, pa. I pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie swe grzechy. Głos się rozlega, drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi, razem ją każdy człowiek zobaczy, bo usta Pańskie to powiedziały. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny, na Syjonie. Podnieś mocno twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg, oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi owce karmiące, prowadzi łagodnie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Błogosław duszo moja Pana, Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki, odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Chmury są Twoim rydwanem, przechadzasz się na skrzydłach wiatru, wichry używasz za swych posłów, sługami Twoimi ogień i płomienie.
Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Ty wszystko mądrze uczyniłeś. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Oto jest morze ogromne i szerokie, a w nim żyjątek bez liku, zwierząt wielkich i małych. Wszystko to czeka na Ciebie, byś dał im pokarm we właściwym czasie. Gdy im dajesz, zbierają. Gdy otwierasz swą rękę, sycą się Twym dobrem. Kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. I drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy, wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Gdy ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego Boga do ludzi, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Alleluja. Jan powiedział, idzie mocniejszy ode mnie, On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Alleluja. I słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyku u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest, a gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, to słowo, które do nas dziś kieruje i prorok Izajasz, i święty Paweł, i ewangelista Łukasz jest bardzo mocnym słowem, słowem, które nas buduje, słowem, które nas umacnia i słowem, które nas napełnia taką mocą, mocą z wysoka, mocą właśnie Ducha Świętego, kochani. I jesteśmy, moi drodzy, dziś wezwani do tego, by właśnie iść za Panem, iść poprzez to, że jesteśmy namaszczeni na Chrzcie Świętym, Jego Duchem Świętym. Jesteśmy powołani, kochani. I to ode mnie, bracie i siostro, i od Ciebie zależy, czy tak będziemy postępować. Dziś to słowo, które kieruje do nas ewangelista, mi osobiście pokazuje, jak żyć, jaką trzeba mieć pokorę. Pokorę, którą ma Jan Chrzciciel i pokorę przede wszystkim, którą ma Pan Jezus. I do tego za chwilę dojdziemy. Ale z tego pierwszego czytania z proroka Izajasza, podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę. Czyli Bóg daje mi wszystko, co mi jest potrzebne. Gromadzi ją swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi. Tak naprawdę Bóg nosi każdego z nas. Nosi nasze cierpienia, nasze bóle, nasze słabości, wszystko to, z czym sobie nie możemy poradzić. My często możemy mówić, że gdzie jest Bóg, gdy jestem chory, gdy cierpię, a On wziął na nas nasze choroby i nasze słabości. Wziął na siebie, byśmy my tego nie musieli dźwigać. My mamy Mu oddać tak naprawdę to, z czym sobie nie radzimy. I On się tym wszystkim zajmie. Bóg chce nas prowadzić. Chce nas prowadzić poprzez całe nasze życie właśnie drogą, drogą, która jest przepełniona miłością. Miłością, która się objawiła na drzewie krzyża. Bóg dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Ale Bóg nie oszczędził swojego Syna. To Pan Jezus umarł za mój i za twój bracie i siostro grzech, za grzech całego świata. Gdy ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego Boga do ludzi, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym. To właśnie, kochani, my nie jesteśmy zbawieni przez te nasze dobre uczynki. Oczywiście one będą liczone jako coś dobrego, jako coś potrzebnego. I my mamy postępować dobrze, te uczynki nasze mają być dobre.
Ale to z miłosierdzia swego On nas zbawił przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym. My, kochani, właśnie w tym Chrzcie Świętym jesteśmy zanurzeni w śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Poprzez właśnie sakrament chrztu otrzymujemy Ducha Świętego, którego Bóg wylewa na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego. Dlaczego? Abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Kochani, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, byśmy nigdy nie utracili tej tożsamości, którą mamy, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że jesteśmy dziedzicami życia wiecznego, że jesteśmy nieśmiertelni, że jesteśmy nieśmiertelni, że Pan Jezus oddał za mnie i za Ciebie, bracie i siostro, życie, byśmy my mogli żyć wiecznie. I poprzez zanurzenie w Duchu Świętym, w chrzcie, jesteśmy dziećmi Bożymi, stajemy się dziećmi Bożymi w Jezusie Chrystusie. I to jest, kochani, coś niesamowitego, coś pięknego, co trzeba sobie powtarzać każdego dnia. Błogosławić, tak jak psalmista dziś zaprasza nas, byśmy błogosławili, by nasza dusza, nasze ciało błogosławiło Pana. Byśmy uwielbiali Jego imię, uwielbiali Boga, jaki jest wielki w Jego cudach, w Jego majestacie, w Jego pięknie, kochani. Każdy z nas jest stworzony na obraz Boży. Piękny obraz Boży. Piękny obraz Boży. Każdy z nas jest piękny. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Ty wszystko mądrze uczyniłeś. Zobaczmy, Bóg każdego z nas stwarzając, stworzył ludźmi powołanymi do świętości, ludźmi powołanymi do mądrości. To my czasem gdzieś tam tą właśnie mamy swoją światową mądrość, tą ludzką mądrość, tą naszą świętość i tak dalej, i tak dalej. A Bóg wszystko, co stworzył, było dobre. A więc każdego z nas stwarzając, stworzył jako dobroć, jako coś dobrego, jako kogoś dobrego, jako swoje dziecko, swojego syna, swoją córkę, która ma dążyć do świętości, który ma dążyć do świętości. Właśnie poprzez mądrość, poprzez karmienie się Słowem Bożym. Ziemia Twoja, Boże, jest pełna stworzeń, Twoich stworzeń. Morze ogromne i szerokie. Wszystkie zwierzęta, te małe, te duże, te wszystkie żyjątka. To wszystko Bóg stworzył. Wszystko to czeka na Ciebie, byś dał im pokarm we właściwym czasie. Zobaczmy, Bóg <clears throat> daje nam pokarm we właściwym czasie. Bóg troszczy się o zwierzęta, o ptaki. Troszczy się o każdego z nas. Nic nam nie będzie brakowało, gdy idziemy za Panem Jezusem, gdy idziemy z Nim i za Nim, to On się będzie troszczył o to, by nam nic nie brakło, byśmy mieli wszystko, co potrzeba we właściwym czasie. To my często ten czas chcemy mieć już, odpowiedź chcemy od Pana Boga już, jakąś rzecz, dom chcemy mieć już, a Bóg nam wszystko daje we właściwym czasie. Może dom nie jest nam potrzebny, może te spodnie nam nie są potrzebne, ta kurtka czy coś tam, co sobie chcemy kupić, nie jest nam w tym momencie potrzebna. Bóg, jeśli to jest Jego wola, to nam na to da jakby błogosławieństwo, da to wszystko właśnie w tym czasie, w którym On uważa za stosowne. Jeśli my tylko się Mu damy poprowadzić, jeśli my rzeczywiście oddajemy Mu wszystko, każdą płaszczyznę swojego życia. I kochani, idąc do Ewangelii świętego Łukasza, to są piękne słowa. Lud Boży, lud, który przychodził do Jana chrzcić, przychodził po nawrócenie, chciał się dowiedzieć, czy Jan jest właśnie Mesjaszem. A Jan mówi wszystkim: ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyku u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. O kim mowa? Mowa o Panu Jezusie, oczywiście wiemy. I widzimy tutaj w Janie tą pokorę. W innych miejscach, we fragmentach właśnie w Ewangelii Świętego Łukasza, Mateusza i Marka, Jan się wzbrania, że on nie będzie chrzcił Pana Jezusa, bo ja właśnie nie jestem godzien. Zobaczmy, jaką ma ten człowiek pokorę, ale jaką pokorę ma Pan Jezus. Że jeśli mnie nie ochrzcisz, to się nie wypełnią pisma, nie wypełnią się te słowa, które są zawarte w piśmie. A więc Jan chrzci wodą, otwiera się niebo i Duch Święty zstępuje na Pana Jezusa. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. Jezus stał się podobny do nas we wszystkim, prócz grzechu. Przyjął nasze ciało z Maryi Dziewicy za sprawą Ducha Świętego i we wszystkim jest podobny do nas, prócz grzechu. I tutaj z tym ludem przychodzi Pan Jezus i przyjmuje chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty stąpił nad niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Te słowa padają, pamiętacie też, jak na górze Przemienienia Pańskiego.
gdzie jest Pan Jezus z uczniami, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Tam takie padają słowa. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Tu mamy, Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Dla mnie te słowa, które dzisiaj tu czytamy, są niesamowicie ważne, bo to jest takie słowo, którym się już dzieliłem z wami tym świadectwem, kiedy byłem 5 lat temu, 5 albo 4, 5 lat temu na rekolekcjach i miałem adorację w nocy i miałem takie pragnienie, by zrozumieć Eucharystię, by zrozumieć chleb, by zrozumieć ciało Pana Jezusa, krew i przez godzinę w tej nocy adoracji widziałem twarz Pana Jezusa, i głos Boga, który właśnie mówił: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. I jestem, kochani, przekonany, że podczas każdego chrztu właśnie Bóg wymawia te słowa. Tyś jest mój Syn umiłowany, Tyś jest moja córka umiłowana, w Tobie mam upodobanie, kochani. I to jest bardzo ważne, by ta tożsamość dziecka Bożego nas budowała. Nas budowała, byśmy właśnie z podniesioną głową w tych czasach, które mamy, w których nam przychodzi żyć, czy to są łatwiejsze, czy trudniejsze chwile, byśmy nie dali się zmanipulować, byśmy nie dali sobie wmówić, że nie jesteśmy dziećmi, nie jesteśmy godni, by być dzieckiem Bożym, córką Bożym, synem Bożym. Nie. Jesteś synem, jesteś córką, bracie i siostrą króla, jesteś synem, córką Boga, jesteśmy bogami. Przeczytamy w Starym Testamencie, jesteśmy bogami, jesteście bogami, bo jesteśmy dziećmi Bożymi. I to są, kochani, niesamowicie ważne słowa, słowa, które trzeba sobie powtarzać każdego dnia, by móc zaakceptować się dzisiaj taki, jaki jestem. Taka, jaka jestem. Może nie jestem dzisiaj doskonały, nie jestem jeszcze dzisiaj święty i bardzo często się mi zdarza upadać, ale jestem mimo to dzieckiem Bożym i Bóg mnie kocha. I tak jak czytamy w pierwszym czytaniu, nosi mnie na swoich rękach, jak to jagnię, tą owieczkę zbłąkaną, poranioną, cierpiącą. On mnie nosi, Bóg mnie nosi na swoich ramionach, na swoich rękach. I nosi ciebie, bracie i siostro, bo jesteśmy Jego dziećmi.
Duch Święty stąpił nad niego w postaci cielesnej, niby gołębica. I z nieba odzywa się głos: Tyś mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Prośmy dziś Pana Jezusa o tą właśnie tą moc Ducha Świętego, który jest w nas i który chce pracować w nas i chce, byśmy byli narzędziami w Jego ręku i chce się nami posługiwać. Jan chrzcił wodą. Ten fragment też mnie gdzieś też osobiście bardzo mocno dotyka, bo ja też się dzieliłem tym świadectwem, gdy się urodziłem, było ze mną nieciekawie i mój stan taki był, taki no, pod znakiem zapytania, jak mi to mama relacjonuje, opowiada, ale pytałem się mamy kiedyś właśnie z tym chrztem, jak było, i ja byłem chrzczony wodą parę razy. <laughs> Mama mnie w domu chrzciła wodą, ze dwa, ze trzy razy na pewno mówiła. No i chyba nie przedawkowała z tą wodą i z tym chrztem, kochani, ale właśnie Jan chrzcił wodą. My też możemy chrzcić wodą. My też możemy chrzcić. Wiecie, że w razie właśnie takich sytuacji trudnych, gdzie dziecko się rodzi i jest zagrożenie życia, każdy z nas może ochrzcić dziecko. Tak naprawdę ma obowiązek ochrzcić dziecko, tak? Jak nie ma księdza czy kogoś, kto to zrobi. A więc chrzest, zanurzenie w śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Dziećmi Bożymi. Podczas chrztu stajemy się dziećmi Bożymi, kochani. I chrzest tak naprawdę nas bardzo mocno zobowiązuje, każdego z nas, jako rodziców, kiedy przynosimy swoje dziecko do chrztu, tak? Bo gdy my jesteśmy chrzczeni, jest zwyczaj, małe dzieci się chrzci, a więc się tak naprawdę chrztu nie pamięta. Ja nie pamiętam przynajmniej swojego chrztu, nawet że byłem wodą chrzczony 2 czy 3 razy, nie pamiętam. Ale wiem, kiedy byłem chrzczony, znam, pamiętam datę <laughs> właśnie z opowiadań i gdzieś mam właśnie też pamiątkę chrztu świętego. Kochani, to jest obowiązek jako rodziców, który deklarujemy. Deklarujemy, gdy kapłan pyta nas, czy będziecie swoje dziecko wychowywać w wierze. A więc to jest, kochani, obowiązek, który bierzemy na siebie. My jako rodzice chrzestni bierzemy ten obowiązek. To nie jest ciężar, to jest obowiązek Głoszenia Słowa Bożego, bycia świadkiem i świadectwem dla naszych dzieci, dla naszych chrześniaków, to jest nasz obowiązek. My tą deklarację, tą obietnicę składamy przed Bogiem i przed Kościołem, przed ludem Bożym. Jesteśmy świadomi tego, mówimy. Chcemy wychowywać dzieci w wierze. I zobaczmy później, co się dzieje. Jak to się później toczy dalej. Czy czasem nie jest tak, a dzisiaj można powiedzieć coraz częściej tak jest, że właśnie ta obietnica kończy się, gdy wychodzimy z kościoła po chrzcie świętym dzieckiem. Później są, kochani, sakramenty, komunia święta. To jeszcze tutaj jakoś tam to dziecko do tego 9. roku życia popchniemy, jakoś mu tam pomożemy, w szkole sobie poradzi, pójdzie do komunii. My mamy być tym świadectwem jako rodzice, a więc pacierz, modlitwa w domu, podczas posiłku. Kochani, jakim pięknym świadectwem jest modlitwa nawet w restauracji, gdy jesteśmy nawet między ludźmi. Wziąć i pomodlić się. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że mamy co zjeść, za to, że to dla nas wszystko stworzyłeś i naucz nas, Panie, dzielić się z innymi tym, co mamy. Kochani, to jest niesamowite świadectwo. Naprawdę, to nie chodzi o to, by ludzie na nas patrzyli, ale to zostaje. W ludziach zostaje. W ludziach to zostaje, że widzą, że w restauracji, w jakimś takim miejscu publicznym modlą się przed posiłkiem ludzie, rodzina, rodzice z dziećmi. To jest, kochani, świadectwo. Błogosławić sobie, błogosławić dzieci, idąc do szkoły, nie wstydzić się tego. Jesteśmy właśnie zobowiązani, ten chrzest nas zobowiązuje do tego jako rodziców, jako rodziców chrzestnych. Później my, jako dzieci ochrzczone, jako ludzie dorośli, jesteśmy zobowiązani do tego, by właśnie tą wiarę, tą Ewangelię, to Słowo Boże przekazywać naszym dzieciom. I to się ma przejawiać w naszym życiu, w naszej codzienności. To nie tylko ma być na pokaz. I nie ma się to skończyć, ta ewangelizacja po chrzcie świętym naszego dziecka, kiedy wychodzimy z kościoła. Tylko mamy świadczyć, mamy prowadzić te dzieci przez życie właśnie drogą Ewangelii, drogą tego apostolstwa Bożego, drogą pełną obfitości, pełną miłości, przepełnionej miłości i mocy Ducha Świętego. Kochani, jak się pięknie dzieci modlą, to jest coś niesamowitego, jak my tego doświadczamy też w domu z Renią. Gdy, nie wiem, boli mnie głowa, poproszę Marysię czy Mikołaja, czy Anię tą małą, Aniu, pomódl się, jak się, powiem wam, jak ona się modli, to dziecko trzyletnie jak się potrafi modlić i naprawdę Bóg te modlitwy wysłuchuje. Przestaje boleć głowa. I ona się modli: Jeziu, proszę Cię, by mojego tatę przestała boleć głowa. Amen. To są słowa modlitwy trzyletniego dziecka.
Kochani, przekazujmy tą wiarę, tym bardziej dziś ten czas taki ostatni, który też w moim życiu jest, kiedy właśnie się dzieliłem też z wami, miałem trochę spotkań z młodzieżą, to właśnie dziś ten dzień Chrztu Pańskiego jakby mnie motywuje do tego, by właśnie w tym kierunku iść, by prosić Ducha Świętego o tą moc Jego, o te dary Jego, byśmy jako dzieci Boże, jako bracia, siostry Pana Jezusa właśnie szli, naśladując samego Jezusa i głosili tą dobrą nowinę. Mieli przede wszystkim sobie też pokorę. Pokorę i pokorę i pokorę. By tych młodych, by te nasze dzieci, naszą rodzinę prowadzić do Chrystusa, by cały świat mógł być zbawiony, kochani. To byłoby coś pięknego, gdybyśmy tak my w domach, w rodzinach naszych tak żyli. Jakieś krótkie czasem akty strzeliste, jakieś <clears throat> prosi nas ktoś o modlitwę, jesteśmy gdzieś tam razem, wziąć się za ręce, pomodlić w tej intencji czy w innej intencji. I kochani, wtedy naprawdę ta nasza młodzież, nasze dzieci, gdy będą miały swoje dzieci, gdy będą ojcami chrzestnymi, matkami chrzestnymi, w ten sposób też będą postępowały. W ten sposób będą postępować. Będą też prawdziwymi świadkami Ewangelii Bożej, którą przekazują z mocą i będą przekazywać z mocą, z mocą Ducha Świętego. Ty jesteś moim synem umiłowanym, Ty jesteś moją córką umiłowaną, w Tobie mam upodobanie. To są słowa Boga, które Bóg dziś kieruje do Ciebie, bracie i siostro, i do mnie, i do każdego z nas. Jesteś moim synem, jesteś moją córką i chcę, byś szła, szedł moją drogą. I tego Wam, moi drodzy, z całego serca życzę, byśmy właśnie tak postępowali. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Bracia i siostry, gorliwości i łaski Bożej Całemu światu życzmy i nieśmy. Amen. Bardzo Was ściskam, bardzo Was pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, z Bogiem, pa, pa, hej.